Zamknij kieszenie. Uwaga, w pełni gotowość. Dociąg sobie kask. Uwaga, prawa strona, jedna minuta.
O, ale twisterek przyjemny. <laughs> Dobra, skorzystam z okazji i muszę bardzo, bardzo serdecznie pozdrowić wspaniałe, dzielne, skaczące dzisiaj y, też z nami tutaj dziewczyny z zespołu szkół w Marcinkowicach. Spotkał mnie z ich strony wspaniały zaszczyt, poprosiły mnie o zdjęcia, autografy. Jestem wam, dziewczyny, bardzo za to wdzięczny, jest to dla mnie nowość. A dodatkowo jestem dla was pełen podziwu. Jak sytuacja? Komfortowa. Jako pierwszy mam tą zaletę, że mam wolną przestrzeń. Ale wiaterko, o kurczę, o ty. Parowisty jesteś dzisiaj. Podwija czaszę. Jak majtki baletnicy. Nosi, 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 nosi. Dobra. Ale no, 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 pogoda po prostu wymarzona. Huta Katowice, ale oprócz huty mamy jakieś piękne jeziora, czy to stawy. I w prawo.
O, pięknie. To akurat ostatnie wyskakiwały dziewczyny też chyba z tego zespołu szkół, ale nie te, które robiły ze mną zdjęcia. Ale dziewczyny są bardzo drobne, filigranowe, jak to dziewczyny, i widzę, że zamiast w dół postanowiły lecieć w górę. Co oczywiście jest frajdą. <laughs> Za mną ktoś jest? Dobra, to zawijamy. No niesamowicie. Pięknie dzisiaj się skacze. Drugie najście, a my jeszcze w połowie drogi. Rzeczywiście wiatr nas trzyma. O, wraca. Widać po czasie, że wieje dosyć mocno. O, proszę. Jeszcze samolot będzie musiał ją chyba omijać w powietrzu. Tak jest wysoko. <laughs> No dobrze, ale trzeba wylądować bezpiecznie. Taśmy przód będą, bo pcha mnie do tyłu, więc taśmy przód będę ściągał. I już, już to czynię, żeby wyhamować. I jesteśmy.